Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie mojego zbiornika. Ach, niewiele się zmieniło, ale to nic, ponieważ materiał do ostatnich filmów, ze względu na to, że mam troszeczkę czasu, był e, nagrywany, można powiedzieć, prawie z dnia na dzień. E, dlatego nie widzicie jakichś strasznych przyrostów w roślinach, ponieważ miałem czas, głos troszeczkę później dogrywam, a nie mam czasu zrobić po prostu świeżego materiału filmowego, bo głos można zawsze dograć, nie? I dobra, przejdźmy do te- tematu dzisiejszego filmu, czyli podłoże w akwarium. Będę się jak zwykle opierał na własnym doświadczeniu, marnym, bo marnym, ale jakimś tam doświadczeniu. Jakie wybrać podłoże do akwarium? Powiem tak, jeżeli chodzi o podłoże aktywne, nie miałem za wiele do czynienia z takim podłożem, jedynie e, dawno, dawno temu w swoich krewetkariach miałem tam właśnie jakieś tam X podłoże, już nie pamiętam nawet, w tych krewetkariach. Czy przynosiło mi to jakieś korzyści? Za krótko je miałem, żeby coś konkretnie stwierdzić. Na takie duże akwarium, czyli sto dwanaście litrów, nie decydowałem się próbować na podłożu aktywnym z kilku powodów. Pierwsze, cena. Drugie, przez ostatnie lata dopiero teraz można powiedzieć, że nie, nie, nie powiem, że nauczyłem się nawozić, bo leję gotowe nawozy, ale jakoś tam ten balans mi się udaje łapać w tym zbiorniku i, i bałem się, że po prostu kolejna porażka, mimo to, że wywalę kupę kasy na podłoże aktywne, już mnie całkowicie zniechęci do akwarium roślinnego. Kolejny powód, dlaczego nie chciałem albo bałem się spróbować z podłożem aktywnym, to jest to, że jak wiecie, podłoże aktywne lubi to, co wlejemy do akwarium, zjeść. A później może w najmniej oczekiwanym momencie to wszystko wywalić do akwarium, do wody. I co? No i mamy, można powiedzieć, pewnym, pewien moment sukcesu i nagle bum, i nie ma tego naszego sukcesu. A jeżeli chodzi o podłoże, czysty żwirek kwarcowy, czy jakikolwiek sobie wsypiecie, czy bazaltowy. Bazaltowy słyszałem, że zatwardza wodę. Różne są. Jest ostry przede wszystkim, więc nie polecam, jeżeli macie ryby kopiące takie jak kosiarki, czy kiryski, czy jakieś inne jeszcze, czy nawet ślimaki, bo mogą się poranić i mogą się jakieś różne problemy z tego powodu wytworzyć. Dlatego najbardziej polecam żwirek kwarcowy gradacji od jeden do trzech milimetrów. Ja czego nie wiedziałem, miałem jakiś barwiony, ponieważ nie wiem, jak inaczej wytłumaczyć to, że czarny żwirek, niektóre kamyczki robią się białe przez lata użytkowania. No i kolejny plus na y, stronę żwirku kwarcowego, ten w moim akwarium już jest trzy lata, z tego co pamiętam, albo dwa na pewno, czy dwa i pół. I dalej mogę go używać, tak? Nie traci swoich właściwości, tak jak e, podłoże aktywne, które jak wiecie pod kątem akwarium z krewetkami trzeba co jakiś czas wymieniać, bo już nie trzyma P H. Może się to też, nie wiem jak to w akwarium roślinnym się odbija, ale może być problem z C O dwa, nie wiem. Ciężko mi jest powiedzieć, bo tak jak mówię, nie korzystałem z takiego podłoża aktywnego na taką skalę, jak na przykład to sto dwanaście litrów. Podłoże jałowe nie odda nam nic do wody, nie zabierze nam nic z wody. Można sobie swobodnie, jeżeli zrobimy taki miszmasz w akwarium i chcemy zmienić troszeczkę aranżację, zawsze możemy odmulić. Nie będziemy mieli z tego powodu jakichś tam przykrych sytuacji, a nawet akwarium powinno się nam odwdzięczyć tym, że, że będzie czystsze podłoże i mniej glonów. W moim przypadku jest jeszcze dodatkowo filtracja podżwirowa, którą w przypadku podłoża aktywnego no nie mógłbym zastosować i nie miałoby to najmniejszego sensu. Jeżeli chodzi o sadzenie w podłożu aktywnym, a w podłożu jałowym, takie jak ten żwirek kwarcowy, w jednym i w drugim się chyba dobrze sadzi. Chociaż może być tak, że w podłożu aktywnym troszeczkę będzie to utrudnione.
Ale tak jak mówię, doświadczenia nie mam. Mogę tylko powiedzieć z tego, co obserwowałem na innych kanałach. No i podłoże aktywne, jeżeli kupimy tanie czy jakiejś gorszej jakości, może nam się po prostu kruszyć i dzięki temu robi się dziadostwo w akwarium. Więc podsumowując, każdy może sobie wybrać. Ja tutaj może nie jestem obiektywny, żeby doradzać komuś, jakie podłoże ma wybrać, ponieważ mam małe doświadczenie z podłożami aktywnymi, ale jak widzicie, nie trzeba mieć podłoża aktywnego, żeby mieć ładne roślinki. Nie mówię piękne i wypasione akwarium, ale ładne roślinki i cieszyć się nimi. No, można powiedzieć, że zawsze musielibyśmy przy nawożeniu brać przy każdym podłożu aktywnym, jak i w ogóle przy każdym zbiorniku trzeba się przy restarcie od nowa uczyć nawożenia danego zbiornika. Tyle mamy łatwiej właśnie przy podłożu jałowym, że tak jak mówiłem, nic nam nie pożera, nic nam nie oddaje do wody, jest łatwiejsze w utrzymaniu czystości w zbiorniku. A jak widzicie, rośliny rosną i na takim, i na takim. Kolejny raz wspomnę tutaj o Mokrych Łapskach, który zrobił test y, akwarium bez podłoża na siatce. Rośliny rosły, tak? Więc można powiedzieć, że w dużym stopniu pobierały swoje wartości odżywcze właśnie z toni wodnej i dzięki temu nie było żadnych problemów z ich rozwojem. Podłoże tak naprawdę, może się mylę, ale bardziej nam służy po to, aby e, przytrzymać te roślinki przy, przy dnie, bo na to wychodzi. E, Co jeszcze mogę powiedzieć? Jeżeli ktoś jest, ma większą wiedzę, jest w stanie poradzić sobie z tymi wszystkimi ubytkami, które y, są przy stosowaniu podłoża aktywnego, czyli y, tego, co podłoże może zabrać, czy tego, co może oddać i dostosować do tego odpowiednią ilość nawozów, to naprawdę gratuluję i no, można powiedzieć i na pewno stwierdzić, że ma większą wiedzę niż ja. Ja poszedłem troszeczkę na łatwiznę, ale akwarium na tym nie cierpi. Także jeszcze raz podsumowując, jeżeli decydujecie się na podłoże jałowe, to jeżeli chcecie roślinki sadzić, polecam drobną gradację do trzech milimetrów.
Na pewno ułatwi Wam to sadzenie i minimum, minimum to jest pięć centymetrów takiego podłoża. W moim przypadku może być troszeczkę więcej, ale tak jak mówię, ja mam filtrację podżwirową i mogę stwierdzić, że tego żwirku już na tyle się może ubił, że brakuje mi go w niektórych miejscach. Gdzieniegdzie jest dosłownie dwa centymetry do siatki tej maskującej, którą przykryty jest, przykryta jest lawa wulkaniczna. Jest to sadzenie problematyczne, więc najprawdopodobniej za jakiś czas dosypię tego podłoża, żeby mieć więcej i łatwiej przy sadzeniu poszczególnych roślin. Ale to tak jak mówię, za jakiś czas. Jeżeli ktoś chciałby się wypowiedzieć na temat podłoży, jakie stosuję, zapraszam do komentarzy. A jeżeli ktoś się ze mną zgadza, też dajcie znać w komentarzu, żebym nie był osamotniony w moich wywodach, które gdzieś mi się tam w głowie rodzą, w moich pomysłach. Także piszcie w komentarzach, podzielcie się swoimi opiniami. Jeżeli macie coś przeciwko temu, co powiedziałem, nie zgadzacie się, też napiszcie. A jeżeli jest wszystko ok, to dajcie łapę w górę. A ja Was pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć, pozdrawiam.